Chcę się odnieść do komentarza, który został napisany pod jednym z moich filmików. A mianowicie był to filmik na temat uwalniania emocji i na filmiku uderzam, kopię w wałek, w wałek, poduszkę i wyrażam tym swoją frustrację, może złość na coś. I jeden z oglądających napisał: kobieto, daj spokój, nie wygłupiaj się, ja mam to samo na siłowni, weź sobie powal w worek i przejdzie ci. I jest w tym sporo racji, bo przecież um, nasze ciało, będąc w ruchu, będąc w wysiłku fizycznym, też przechodzi przez taki proces spięcia i rozluźnienia, ale kiedy mm, wykonujemy to ćwiczenie z taką intencją um, pracy z tym, co się w nas zadziało, to dotyka to zupełnie innych warstw psychicznych i fizycznych w naszym ciele. Mówię o tym z własnego doświadczenia, bo chodziłam na różne treningi, takie bardzo e, wymagające pod względem fizycznym i pomimo, że te treningi były bardzo ciężkie, bardzo trudne, to niekoniecznie to się przekładało na takie psychiczne rozluźnienie. Ciało było mega zmęczone, ale, ale jakby nic poza tym. Dopiero kiedy e, mo- mogłam skorzystać właśnie z tego, że dałam sobie taką myśl, taką intencję, że teraz puszczam, wypuszczam z ciała, chociaż to na początku jest bardzo dziwne i wydaje się, że ale to nie działa, bo sytuacja była, to już było, ale jednak to działa, jeśli tak połączymy trochę właśnie ciało i emocje i to się tak fajnie łączy i potem jest o wiele większy luz i ciało ma więcej przestrzeni na doznawanie nowych rzeczy.